Siemanko, to znowu ja, Dranyt yt. No i dzisiaj nagrywamy sobie Robloxa. Więc co? Okej, coś tu się zbagowało. No może tam bug. Ej, dobra, już się odbagowało. Ej, co to ma być? Ej, dobra, gra się zbagowała. Ej, Piggy, jestem fajnie, Piggy. Dzisiaj spróbujemy odkryć prawdziwe zakończenie, oczywiście. Jakby gra się dopiero ładuje. Nie zdziwcie się, jak mnie wywali, będę musiał robić od nowa odcinek, ale... Okej. Hehe. Jestem najstraszniejszym oczkiem na świecie. Hi, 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 hi. Okej. Oczko idzie zabijać. Hi, hi. Oczko morderca. Dobra, sukienka z oczkiem <laughs> morderca. He, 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 he. Spróbujemy załatwić tą pomarańczową. Widać, że są lagi. Widzicie, że mam na razie skina George'a. Dobra, no, podejdź tu, podejdź tu. Chodź tu, podejdź. Ech. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszeć, bo jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie, co mi się zepsuło. Bo w sumie to ja to wszystko popsułem. No. To się lepiej załaduje, bo... Serio? Typy wracać. Jest! Kogoś... Dobra, co zabiłem? Już myślałem, że nie zabiłem, tylko machnąłem pałką, ale nie, dobra. Chociaż coś zarobiłem. Dobra, szukamy typów, bo trzeba kogoś znaleźć. Tam teraz trochę głosu.
O, nie za dobrze. Dobra, jeszcze trochę. No tu jest, dobra, ktoś jest. Gdzie pan P jest? Gdzie pan P jest? I to jest problem. Nie wiadomo, gdzie jest pan P. Dobra, są jeszcze tutaj dwa typy. O ja wieża lagi i teraz nie wiem, gdzie kto jest. Nie. Proszę do mnie podejść. Teraz tutaj trapa. Dobra. Powiem ci, jeżeli macie jakiś pomysł, żeby powiedzieć, żeby znaleźć prawdziwe zakończenie, to powiedzcie. Okej. Okay. Co zobaczyć? Okej, nie mogę, chyba nie mogę na to. Okej, dobra. To się uda. Został jeden koleś. Pan P już do niego idzie. Okej, Dogi tam się zrespił. Dobra. Okej. Największym naszym problemem jest to, że nie mam najmniejszego pomysłu. Wcale w ogóle nie mam żadnego pomysłu. Jak można odkryć po prostu to zakończenie? Prawdziwe. Dobrze, intermission. Serio, macie pomysł? Napiszcie w komentarzu. Później będę przeglądał te komentarze. Jak napiszecie w komentarzu chapter 12, to wam przypnę serduszko. Okej, będzie plan, bo plan to trzeba jakoś. W ogóle fajnie, że się zrespiłem na początku gry i od razu Piggy mi wydropiło, więc. Okej, kończy się beka.
Tak, co jestem za potem. Większość ludzi jest playerem, ale ja w ogóle moim ulubionym trybem jest Infection. Dlaczego? A dlatego, że nawet jak zginę, to potem się chociaż jeszcze zrespię. A tak to co, player jest i przyjdzie, walnie i po. Mhm. Szkoda, że nie można pominąć tej scenki, bo ona jest bardzo nudna. Nie wiem, jak wy jesteście. No i oczywiście mam lagi, bo on już ten pistolet naładował, a tak to jeszcze, no, wiecie, już ma czas, a jeszcze się rusza. Kłócać mogę. No, zaraz Piggy wpuszczą, a ja nawet nie jestem w grze, więc wyjdę i wejdę i popatrzę sobie. Dobra, to już powrót jest. Jeszcze pójdę do shopa, bo nazbierałem 75, więc sobie kupimy, mamy świnkę. W ogóle będę te skiny po kolei. Dobra, to gramy. House to słabo, chcieliśmy przecież, wiecie, co trzeba robić, nie? No ale dobra, po tej mapie spróbujemy zagrać w Planta, bo jestem mega ciekawy tego prawdziwego zakończenia. Nie wiem jak wy, jestem bardzo tego ciekawy. Jakby się udało odkryć to zakończenie, to byłoby mega fajnie. I serio tutaj protest. O nie, o nie, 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 nie. Tu jest. Mi się zdawało. Nie, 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 proszę mnie zostawić, proszę mnie, panie zostawić. Panie, proszę mnie zostawić. Nie. No już myślałem, że to jest infection. Dobra. To oglądamy typy. Mam nadzieję, że mnie dobrze, dobrze słychać, a nie tak jak było w ostatnim odcinku, ale dobra. Dobra, sorry za odgłos w tle, ale dobra, już się ich pozbyłem. Przynajmniej na jakiś czas. O, i dzisiaj spróbujemy wrzucić na YouTube taki właśnie półgodzinny odcinek albo coś takiego. Czy najwyżej zrobię tutaj tego odcinka trzy części i tyle. Okej, on nabrał Piggy, żebym tego na nie spadł. Tak to wygląda, ale dobra.
O co chodzi z tymi numerkami? Możecie mi napisać w komentarzu, o co chodzi z tymi numerkami, co tam było. To jakiś aubergine. I sok pech. Czyli bot jest wybrany tryb. Chociaż w sumie to dobrze, żeby nie Dobra, został i sok pech. Szczerze wątpię, że ucieknie, ale dobra. Jak widzieliście, kupiłem mamę świnkę. O, teraz jak oglądamy typa, to wam powiem tak. Na mój kanał będą od tego czasu pojawiały się odcinki regularnie, chyba że będę miał jakieś problemy albo coś. Może być trochę inaczej. Ale mniej więcej odcinki będą się pojawiały jakby jeszcze coś się zmieniło, to wam powiem. W poniedziałki będę nagrywał Hill Climb Racing albo zwykłe, albo dwójkę. Teraz dwójka wejdzie na kanał. W środy i w piątki Robloxa będę nagrywał. W sobotę albo w niedzielę będę nagrywał Brawl Stars, więc oglądajcie. Mamy 10 minut. Ciągle coś tam piszą. Ja będę musiał zignorować ten czat. Dajcie planta. Nie, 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 nie dom. Planta. Chcę odkryć prawdziwe zakończenie. Czemu nie ma zarazy? Dobra, już nie będzie player, bo nie chcę traitora. Choć szczerze wolałbym infection, ale dobra. No i jakiś typek. Jakby mi się prawie nigdy nie zdradza ten Piggy. Dzisiaj miałem mega farta, że sam początek odcinka i od razu Piggy leci, nie?
W ogóle napiszcie w komentarzu, które poziomy przeszliście, o ile przechodziliście. Na przykład przeszedłem chapter trzeci, chapter siódmy, chapter 10 i chapter ósmy. Tak, to już chyba wszystko. Więc napiszcie w komentarzu, które wy chaptery poprzechodziliście. No dobra, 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 szybko, szybko się chowamy. Dobra, Piggy jest włączona i ja od razu się tu schowam. Jest zadeskowana, tu jest zakejowana. Czy ona mnie tu zamknęła? Nie wiem, bo coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje, ja się tu schowam. Widzę, że młotek potrzebny, no ale nikt tu na razie nie idzie. Dobra, ktoś tu przyszedł. Nie, nie, Piggy nie jest źle. Nie, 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 tam jest George. Nie, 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 ja wieję, ja uciekam. Ja uciekam, proszę George'a. Nie, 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 proszę mnie tu nie zamykać. Tu chcę zwiać, a nie mnie tu zamknąć. Czy według pana George'a na tym polega Piggy, żeby mnie tu zamknąć? Piggy powinien. Okej, wszyscy teraz tu przeszliśmy. Oczywiście Keja nikt nie ma. O Jezus. Biorę Green Keja. Widzę tam Piggy, widzę Piggy, ale ona tutaj chyba nie przyjdzie. Nie, idzie, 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 idzie. Uff. Się mega obawiałem, że tu przyjdzie Piggy, ale dobra. Powiedzcie mi, do czego jest zielony kej. Napiszcie w komentarzu. Uuu, dobra, dobra, przeszła, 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 ok. Dobra.
Odcinek ma już 15 minut. Słuchajcie, teraz tak rozważam, czy by nie pójść ten gdzieś w górę, bo Piggy tylko tu na dole nam przeszkadza. Ale na górze jest spokój, bo Piggy tu jest, nie? Okej, dobra, dobra. Typek leży. Ale dobra, trzeba już taktykę Piggy. Ona chce nas tu wszystkich na dole pozamykać. Ale trapa źle postawi. Można uciec. Na górę, pyk, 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 szybciutko. O, o. Czyli Piggy była na górze. Była, ale sobie odpuściła. I niebieski kej, niebieski kej. Piggy tu nie ma, Piggy tu nie ma i to jest 1-0 dla nas, nie? Tutaj klucz coś naprawia, ale co on, dywan coś? Dywan, dywan, dywan. On coś tam za tymi drzwiami, co on naprawia? Okej, lasery, dobra, lasery włącz. Okej. Więc kej jest potrzebny, dobra. Po tej gierce będę jeszcze grał pod ładowarką, więc będzie nam ciężko trochę, no ale... Ej, nie, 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 Piggy, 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 idź stąd, idź stąd, Piggy. Please, idź ode mnie, ty Piggy zła. Dobra, mam blue key'a, to mogę sobie to otworzyć. Okej, dobra. Jest klucz, jest klucz, okej, jest klucz, nie jest źle, jest klucz. Wiemy, gdzie klucz, oczywiście wszyscy, nie, tam pod lasery do góry. Tam jest pomarańczowy klucz. O nie, ona znowu tu jest na dole. Teraz jak się do góry wydostać? To jest nasz problem, nie? Ostatnio uciekliśmy ledwo, ledwo. Kok, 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 kok. Do góry pędzimy. I byle tu Piggy na górze by nie było, nie? O nie, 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 złapałem się w trapa. Ona mnie wypuści. Dobra, dobra, wypuścił mnie trap. Uff. O nie, tu jest Piggy, tu jest Piggy, tu jest Piggy. Tu jest Piggy. Ja muszę stąd wiać. Czyli Piggy teraz zmieniła taktykę, teraz na górze będzie mnie męczyć, tak? Tak. Nowa taktyka.
Jak myślicie, Piggy dalej jest na górze? Ona tam jest. Ona teraz będzie tam stała, żebyśmy do pomarańczowego keja nie poszli. Ona tam teraz stoi, nie. I tego nie lubię przy graczach. Gracze sobie tak stoją przy... I przez to nie da się wejść w niektóre miejsca. Ach. Gdzie jeszcze mogę klucza wykorzystać, jak nie tam? To jest to łóżko nasze. Ej, dobry, dobry typek, ale jednak na Piggy się nie sprawdzi. Ona tam dalej jest. Ona tam, ja się mogę nawet założyć, że ona tam dalej stoi. No widzicie, widzicie, ona tam stoi i tylko czeka, aż my tam podejdziemy, żeby nas walnąć tą pałką. No widzicie, jaka niemiła świnka. W ogóle nie wiem, ale może na moim kanale pojawią się live'y. Może oczywiście, no nie, no bo potrzebuję pomarańczowego keja, ale ona tam stoi. Ojej, i nic teraz nie możemy zrobić, póki ona tam stoi. Ona nam wszystko zalokowała, nie? Stoi tam i teraz nie możemy iść do góry. Jakby ktoś musiałby ją zająć, po to, żebym ja tam poszedł z tym moim kejem. Chyba ten typek chce to zrobić. Ej. Ona do niego nie idzie. Ona do niego nie idzie. Dobra, dobra, poszła, poszła, poszła. To był jego błąd. To był jego błąd, bo ona tam poszła. Który ty masz kej? Pokaż, który ty masz kej, stary. Jak ty masz pomarańczowy kej, to ty jesteś jakimś cheaterem, ale dobra. Może masz czerwony kej. Nie wiem, który masz kej. Chyba czerwony, chyba czerwony. Napiszcie w komentarzu, który on miał kej. Widzicie, no, widzicie, jaki niemiły ten George. No idź stąd. No, George'u, przesuń się. Ja ci się nie dam zabić. Jak chcesz tam stać, to ja ci się nie dam zabić. Ja ci się nie dam. Okej, okej, ej, ej, nie, nie, to ona nas po prostu... Ona chce nas dobić. O nie, dobra, on się zaklinował w trapie, nie za fajnie. Piszę mu, żeby przestał. No bo dobra. Nie chce mi się. Minutę. No nie.
W grze nie tylko Piggy daje trapy. Ja się na przykład też teraz wpadłem w trapa. Open, no nie no, młotki okej. Okej i młotki pewnie będą. Młotek jest gdzieś tu ukryty. Pewnie tam za tym czymś. Okej. Dobra, złapałem się w keja, no ale trudno. Znaczy w trapa, no ale trudno. Trudno, jakoś trzeba to było pozbyć się tego trapa, żeby wejść do łazienki spokojnie. No dobra. No i co, no i co? Ja sobie tu mogę w kółko łazić. Co mi to da, jak ta Piggy tam stoi?